Partnerami tego odcinka są Akademia Progres, kursy online w obszarze zarządzania jakością oraz optymalizacji procesów. Promotion V. Tworzymy i prowadzimy Twój firmowy kanał na YouTube. Subskrybuj nasz kanał i wciśnij dzwoneczek, aby być na bieżąco z jego treściami. Linki do partnerów odcinka, naszych szkoleń oraz usług dostępne w opisie wideo. Cześć, witam Cię w naszym kolejnym wideo, tym razem wideo w zakresie bezpieczeństwa informacji, a dzisiejsza tematyka odcinka to zasady postępowania z informacjami. Można powiedzieć, że jest to jeden z filarów systemów bezpieczeństwa informacji, czyli to, w jaki sposób my przyjmujemy organizacyjnie zasady, które ukierunkowują nas na postępowanie z informacjami w różnego rodzaju obszarach naszej codziennej pracy. Oczywiście za chwilkę temat rozwiniemy sobie bardziej, opowiem Ci, z czego powinny te zasady wynikać, jak powinny być ułożone oraz jakie obszary powinny nam zapewniać, ale zanim to, to oczywiście chciałbym zaprosić Cię do subskrybowania naszego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, a dodatkowo chciałbym poinformować Cię, że poniżej tego wideo w opisie znajdziesz wiele linków z dostępnymi darmowymi materiałami. Zacznijmy sobie od podstaw, czyli czym w ogóle są zasady bezpieczeństwa. Jak sama nazwa wskazuje, są to sposoby postępowania z informacjami, ale w różnym kontekście. Po kolei oczywiście omówimy sobie te poszczególne obszary, natomiast pytanie, czy z każdą informacją będziemy postępować w ten sam sposób. Co to oznacza? Jeżeli przyjmiemy sobie, że daną informację przechowujemy wyłącznie w formie papierowej lub wyłącznie w formie elektronicznej, to czy na pewno ta zasada ma się odnosić do każdej informacji, czy do jakiejś konkretnej wyjątkowej? Z czego to właściwie powinno wynikać? Myślę, że każdy, patrząc na to logicznie, powiedziałby, no oczywiście, że nie. Jedna zasada nie powinna dotyczyć każdej informacji. Dlaczego? Ponieważ jedna informacja różni się od drugiej. Dwie różne informacje mogą posiadać inny poziom poufności, inny poziom wrażliwości na naszą organizację, inny poziom krytyczności, czyli w inny sposób przykładowo dana informacja będzie wpływać na nas w przypadku jej wycieku.
Dlatego też to, w jaki sposób my będziemy postępować z daną informacją, powinno wynikać z klasyfikacji informacji. Jeżeli chcesz więcej dowiedzieć się o samej klasyfikacji informacji, to warto wyszukać sobie tą tematykę na naszym kanale, ponieważ o tym też nagrywałem wideo. Czyli jeżeli już wiemy, że zasady postępowania z informacjami powinny wynikać z klasy informacji, to już jest dla nas pierwsza konkretna i ważna informacja, jak, te, jak będziemy te rodzaje informacji sobie grupować. Oczywiście dla przypomnienia, to dana organizacja decyduje sobie, na ile klas i w jakim zakresie dzieli swoje informacje. Pamiętajmy również o tym, że jeżeli my przyjmujemy jakieś zasady postępowania z informacjami i definiujemy ich na podstawie konkretnej klasy, to teraz ja, jako użytkownik pracujący w danej firmie, chcąc postępować z daną informacją zgodnie z zasadami, muszę wiedzieć, do jakiej klasy, jakiej klasy dotyczy dana informacja, czyli w jaki sposób ją mogę przypisać. W tym zakresie pomaga nam proces oznaczania informacji. Również w wideo dotyczącym klasyfikacji informacji mówiłem o tym więcej. To znaczy każda klasa informacji powinna mieć swoje oznaczenie, zarówno w formie analogowej, czyli papierowej, jak i elektronicznej. My, pozyskując jakieś informacje, przetwarzając ją, powinniśmy być świadomi, do jakiej klasy ona należy. Dlaczego? Z prostej przyczyny. Jeżeli przyjmiemy sobie poszczególne zasady dla poszczególnych klas, aby one były skutecznie realizowane, użytkownik musi wiedzieć, z jakim rodzajem klasy informacji ma do czynienia, do czynienia. Pierwszym podstawowym obszarem, w którym powinniśmy określić zasady zachowywania się z daną informacją, to ich przechowywanie. Oznacza to, że określamy, w jaki sposób w naszej organizacji dopuszczamy możliwość przechowywania informacji. Przykładowo, czy daną informację możemy przechowywać w formie papierowej lub elektronicznej? Jeżeli tak, to w jaki sposób? Czy ta dokumentacja powinna być w jakiś konkretny sposób zabezpieczona, czy powinna być przechowywana w jakimś dedykowanym folderze, w dedykowanej szafie, przykładowo tylko metalowej lub tylko zamykanej na klucz lub inny środek zamknięcia fizycznego. Czyli na początku w ogóle określamy sobie zasady przechowywania tej informacji.
Drugi element, który powinniśmy określić, to zasady tak zwanej dystrybucji. Jak wiemy, informacja dzisiaj krąży. Jest przesyłana, jest transferowana, jest udostępniana innym osobom. Tutaj znów musimy sobie podzielić transfer informacji na dwa rodzaje. Transfer wewnętrzny i transfer zewnętrzny. Ponieważ w tym kontekście też możemy przyjąć różne zasady. Inną zasadę będziemy mieli na przykład dla przesyłania wiadomości mailowych z informacjami wewnątrz naszej organizacji tylko na domenie naszej firmy, na adresy tylko domenowe, a inne zasady możemy sobie przyjąć dla tej samej informacji w zakresie jej przesyłania na zewnątrz, poza naszą tak zwaną zaufaną sieć lokalną. Kolejny element to również w jaki sposób my informacje powinniśmy zabezpieczyć w ramach ich transferu. Przykładowo pliki przesyłane w formie mailowej powinny być dla danej klasy zaszyfrowane, czyli powinny być zabezpieczone przykładowo hasłem. Możemy też określić na przykład formy komunikacji danej informacji i wyłączyć możliwość przesyłu pocztą elektroniczną lub przekazywania w formie udokumentowanej papierowej, ale dopuścić wyłącznie przesyłanie czy transfer informacji poprzez dedykowany zasób sieciowy. Jak widzisz, tutaj możliwości mamy bardzo dużo i zależnie od danej klasy oraz w zależności od tego, jak bardzo chcemy chronić daną informację, powinniśmy przyjąć odpowiednie zasady jej komunikacji. Kolejny zakres, bardzo ważny, to wynoszenie informacji poza tak zwaną strefę bezpieczną. Strefa bezpieczna najczęściej definiowana jest jako lokalizacja fizyczna lub lokalizacja sieciowa administrowana przez daną firmę, daną jednostkę. Czyli uznajemy, że fizycznie dana lokalizacja, dany adres, dany biurowiec czy dany pokój jest dla nas lokalizacją bezpieczną. Natomiast my, przykładowo chcąc pracować zdalnie, możemy mieć potrzebę zabrania jakiejś teczki czy segregatora z dokumentami poza siedzibę organizacji, na przykład do domu, do kawiarni, do hotelu, czy na inny wyjazd służbowy, czy wyjazd do klienta. I teraz również powinniśmy przyjąć zasady postępowania z informacją w takim obszarze organizacyjnym. Czy my pozwalamy na wynoszenie poza obszar bezpieczny każdego rodzaju informacji, każdej klasy, Jeżeli tak, to w jaki sposób poza tą bezpieczną lokalizacją takie dokumenty powinny być chronione, przechowywane i przetwarzane? Kolejny bardzo ważny zakres to kopiowanie. Pamiętajmy, że mamy jedną informację, którą chcemy chronić, natomiast możemy tą informację w dowolny sposób skopiować setki, tysiące, miliony razy. Natomiast w takim przypadku my już nie chronimy jednej informacji, jednego nośnika informacji, tylko nagle się może okazać, że my musimy chronić w ten sam sposób miliony różnego rodzaju nośników informacji, które, znajdu- które zawierają tą jedną konkretną informację. Więc znów powinniśmy również przyjąć zasady postępowania z informacją w zakresie jej kopiowania. Określić, które informacje możemy kopiować, które informacje możemy kopiować w pewnych warunkach, przykładowo po zatwierdzeniu, jakiejś zgodzie lub tylko w konkretnej formie, a których informacji kopiować w ogóle nie możemy i powinny być one wręcz wersjowane, nadzorowane. To też jest bardzo ważny zakres, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo informacji. Następnym obszarem, który można również często łączyć ze sobą, jeżeli chodzi o przechowywanie, to informacje udostępniane w zasobach chmurowych. Dzisiaj większość organizacji korzysta z różnego rodzaju rozwiązań chmurowych, gdzie poniekąd troszkę tracimy, a czasami nawet nie troszkę, tylko w pełni tracimy w jakiś sposób kontrolę nad, nad informacją. Samym odrębnym tematem, o którym też myślę, że warto będzie i nagramy wideo, jest przechowywanie informacji w chmurze, ale przede wszystkim, jeżeli chodzi o zasady postępowania z informacjami, również powinniśmy w tym obszarze, jeżeli oczywiście u nas, w naszej organizacji jest to zasadne, opisać zasady postępowania. Przykładowo wyłączyć informacje, które nie mogą zostać przechowywane w chmurze, które, których nie możemy jako użytkownicy wgrywać do zasobów chmurowych. Może się tak, tak zdarzyć, że takie informacje będziemy chcieli w naszej organizacji przetwarzać. No i oczywiście ostatni z tych podstawowych obszarów to archiwizacja i niszczenie. Również powinniśmy określić, w jaki sposób daną klasę informacji archiwizujemy, w jaki sposób zabezpieczamy w tym archiwizacyjnym miejscu, zarówno w formie elektronicznej, jak i papierowej, ale również jakie dopuszczamy zasady niszczenia Niszczenia w taki sposób, aby ta informacja nie była dostępna, choćby po jej unicestwieniu, dla osób niepowołanych, osób trzecich. Ponieważ może się okazać, że chcemy zniszczyć jakiś nośnik informacji, elektroniczny nośnik. Jeżeli zrobimy to niepoprawnie, niezgodnie ze sztuką, to może się okazać, że te informacje nadal są możliwe do odtworzenia i nadal mogą wpaść nie w powołane ręce. Pamiętaj o tym, że te obszary, które ja wymieniłem, są to podstawowe obszary. Oczywiście możesz sobie zidentyfikować ich znacznie więcej u siebie w organizacji i przyjąć odpowiednie zasady postępowania. Mogą to być choćby zasady dotyczące kopii zapasowych poszczególnych informacji czy ich klas. Pamiętaj na pewno o tym, aby również opisując zasady postępowania, zwrócić uwagę na formę przetwarzania, na nośnik, na którym informacja się znajduje. Ponieważ inne zasady będziemy przyjmować dla nośników papierowych, a inne zasady będziemy przyjmować dla nośników elektronicznych, gdzie jeszcze możemy podzielić te nośniki na nośniki zewnętrzne, wewnętrzne, sieciowe, chmurowe. Więc jak widzisz, może to być bardzo złożony temat, natomiast jeżeli podejdziesz do niego rzetelnie i w sposób, który będzie zapewniał odpowiednie zabezpieczenia, na pewno da Ci to dużą wartość, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo informacji w Twojej firmie. Mam nadzieję, że informacje, które przekazałem Ci w tym wideo, są dla Ciebie pomocne, dały Ci pewne wskazówki postępowania, jak postępować, jak tworzyć zasady przetwarzania informacji. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, a interesuje Cię tematyka związana z systemami zarządzania, z bezpieczeństwem informacji, to warto zrobić to już teraz. Ja dziękuję Ci za dzisiejszy odcinek i oczywiście zapraszam do kolejnych.